Ta historia wydarzyła się naprawdę. Wyobraźcie sobie, że kłócicie się ze swoim partnerem i ten partner pod wpływem nerwów, zdenerwowania wystawia na wasz biznes jedynkę, czyli po prostu negatywną opinię. I jest taka sytuacja, że potem się godzicie, wszystko jest już dobrze, ale ta jedynka dalej jest. Opinii macie dziesięć, z czego jedna to jest negatywna. No i jest duży problem, bo tak naprawdę z pięć zero spadła Wam opinia do tam cztery jeden czy cztery dwa, no i y, przez to macie mniej klientów. No i właśnie, taka sytuacja może mieć miejsce zarówno z pracownikami, jak i partnerami, po prostu albo z klientami, z którymi, z którymi się udało już wyjaśnić sytuację. W takim przypadku najlepiej po prostu poprosić ich o usunięcie tej opinii, ale ponieważ nie jest to takie proste, to pokażę Wam po prostu, jak to zrobić, żebyście mogli taki film udostępnić. Ponieważ ta sytuacja była prawdziwa, no to ten film od razu przesyłam też do, do pani, która mnie zmotywowała do nagrania tego wideo. Przejdźmy do rzeczy, do telefonu, gdzie po prostu pokażę tą instrukcję. W pierwszej kolejności musimy wejść na Google'a i wpisać nazwę biznesu, który oceniliśmy. W moim przypadku na potrzeby tego filmu jest to Galeria Mokotów. I teraz tak, wchodzimy sobie w następnie opinię i tutaj będzie widniała opinia, którą ja wystawiłem. Jeżeli chcę ją usunąć, to klikam trzy kropki, usuń opinię, następnie e, OK i tyle. Opinia została usunięta, a Wy macie spokój i dobrą ocenę na Google. Zapraszam do obserwowania tego profilu. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!